Dzień dobry, dzień dobry kochani. Na dworze mróz minus 15 i to nie słońce, to pełnia o tej <laughs> godzinie. No to jest około 6 z minutami. Moi kochani, na dzisiejszy dzień karta Moc obfitości. Moc obfitości, czyli dzień obfitujący w wrażenia, spotkania, rozmowy, pomysły, myśli, nadzieje. Dzień, w którym wpadniecie na ciekawy pomysł, spotkacie kogoś, z kim coś obgadacie, możecie do kogoś dzwonić, z kimś rozmawiać. Dzień pełen takiego wrażeń, ale takich wrażeń pozytywnych. Wspaniały dzień na medytację. Pokazuję Wam przy okazji zimę, <laughs> której macie i tak pewnie już dosyć, tak jak i ja. Nie, nie lubię zimy, mimo że ze stycznia. Życzę Wam cudowności i niech ten dzień faktycznie będzie pełen obfitości. Relacji, przebaczenia, miłości, nawet finansowych transakcji, okazji do kupienia, w końcu trwają promocje. Życzę Wam nieba na ziemi.